O, właśnie!
Zdrowa zupka.
Dobra, zamknij to już mordę! Mam cię dosyć, kurwa, i niedługo się będę tak wyprowadzał stąd. Nie przeklinaj! Następną kamerę mam się rozwalić? Pierdolony, kurwa, kutasie, pierdolona, kurwa, komunistyczny chuju!
To człowiek na mnie mówi róż.
Tak, a ja nagrywam, a ty, kurwa, przeklinasz! Psie jebany! Zamknij tą dupę, kurwa, świnio! No to już, kurwa, ściągasz? Wieprzu jeden?
Ty mnie nie prowokowałeś, ty mnie całowałeś.
Weź zamknij tą dupę, kurwa! Proszę dla YouTube, żeby mi skasowali ten kanał, bo mam dosyć po prostu nagrywania i po prostu papa. Zamknij to, zamknij to dupę, to dupę, dupę! Zamknij to dupę, kurwa, już zaczynasz? Jebany ośle! Zamknij to, zamknij dupę! Zamknij to dupę, kurwa, już zaczynasz? Jebany ośle! Gadaj, co ty? A ty, kurwa, jesteś konfidentem i już, kurwa. Jebany, kurwa, komunista, kurwa.
Twoje pieniądze mam!
Ale proszę bliżej, kurwa, i bliżej. Do pieca może wejść. Proszę nie przeklinać. Śmieciu pierdolony. Nie przeklinaj.
Który nie zmienia spodni przez
Pierdolony konfidencie. Zamknij to, zamknij dupę. Zamknij to dupę, kurwa, już zaczynasz? Jebany ośle!
Zamknij to, zamknij dupę, już zaczynasz? Zamknij to, zamknij dupę! Zamknij to, zamknij dupę, kurwa, już zaczynasz? Jebany ośle! Jesteś konfident!
Siedzi Ubek!
Jesteś konfident!
Siedzi Ubek!